Odkręcamy manetkę jak w motocyklu. Przełożenia się same zmieniają. Czy faktycznie wyciąga 45 na godzinę? O, 46 nawet było. No i ABS-ik zobaczymy, czy działa. Działa. Cześć, testowaliśmy dzisiaj dla Was rower Diamant Suvea Speed. Jechałem na tym rowerze 46 na godzinę. Zapraszam Was do środka, ponieważ jest bardzo zimno.
Zimno ci?
Nie no, już teraz nie, już herbatkę wypiłem ciepłą z cytrynką.
Dałem ci rękawice od fatbike'a. No.
Także już jest dobre. Witamy po raz kolejny. Chcielibyśmy się tutaj teraz skoncentrować na większej ilości szczegółów, jeżeli chodzi o Suvea, model Speed. Bardzo szybki rower.
To jest najszybszy rower w naszej ofercie, tak?
Bardzo... Tak.
A czy to jest rower?
No w zasadzie to jest rower, ale ten rower trzeba zarejestrować.
Tak, to może ja to powiem. Słuchajcie, to jest najszybszy rower w naszej ofercie, czyli Diamant Suvea Speed. Według prawa trzeba go zarejestrować, ponieważ jest to tak naprawdę motorower. Ma wszystkie urządzenia zabezpieczające go i pozwalające użytkować go w ruchu drogowym, czyli oświetlenie dzienne, przód, tył, sygnał dźwiękowy, hamulce ma nawet z ABS-em, no i ma miejsce na rejestrację. Natomiast czy to robią klienci? Powiedzmy tak, nie zawsze.
Mhm.
Natomiast według prawa jest to rower, jest to tak naprawdę motorower.
Dokładnie.
Paweł, tutaj mamy przekładnię wielobiegową bezstopniową Enviolo.
Tak. Tak, regulujemy sobie prędkość, dokręcając właśnie tak, jak robisz to w tym momencie. Dosłownie, tak jak w motocyklu.
Czyli to możemy nawet na postoju zmieniać.
Tak, możemy na postoju bez żadnego problemu. Jeżeli chcemy się rozpędzać, to dosłownie naciskamy manetkę tak jak w motocyklu po prostu.
No i to jest fajne, że na postoju możemy zmienić biegi.
Tak.
To jest bezobsługowe, intuicyjne.
W ogóle bardzo fajny napęd. Tutaj mamy napęd pasek, który jest bardzo cichy, komfortowy naprawdę w użytkowaniu.
Pasek.
Nic nie słychać, jak się jedzie tak naprawdę tym rowerem.
Nie trzeba oliwić łańcucha.
Nie trzeba oliwić łańcucha, dokładnie. Bardzo fajne hamulce. Magury Gustawy model Elite. W przypadku przedniego koła mamy tutaj ABS. Testowaliśmy, na filmiku pewnie zobaczycie, jak on działa. To znaczy po prostu ciężko, w zasadzie nie da się zablokować przedniego koła. Z tyłu nie mamy ABS-u.
Ale co, tak przepuszcza?
Tak.
Czy po prostu rower nie wpadał ci w wibrację?
Przepuszcza. Naciskasz klamkę, wbijasz klamkę ile się da, a on po prostu nie dopuszcza do zablokowania przedniego koła.
Mhm. Czyli tylne koło można zablokować, a przednie...
Testowałem to też, tak, a przednie nie. Testowałem to też na troszeczkę luźniejszej nawierzchni.
Mhm.
Na początku małe zamieszanie się tam wkradło, ale później sobie już poradził.
Okej. Ta Suvea występuje w wersji, to tylko tak przypomnę, bo Suvei jest dużo modeli. Ta jest wersja jak gdyby damska albo z taką klasyczną ramą, bo też często mężczyźni wolą w ten sposób wchodzić. Natomiast poprzeczkę można i stworzyć z niego rower wizualnie męski, natomiast no, geometria jego jest taka, żeby mógł mężczyzna na nim jeździć.
Tutaj możemy dołożyć jeszcze poprzeczkę. Wizualnie męski. <laughs> Tak, tak.
Tutaj ma dużo różnych otworów, jeżeli chodzi o mocowanie koszyków, sakw. No jest w pełni wyposażony.
Tak. Silnik mamy, słuchajcie, Boscha Performance Line Speed, czyli to jest najmocniejszy silnik, jaki jest w ogóle w ofercie Boscha. Jeżeli chodzi o zawieszenie, no to z przodu mamy SR Suntoura 34 ze sprężyną powietrzną, czyli już bardzo fajny amortyzatorek, który można sobie tam dopasować do własnych potrzeb i do nawierzchni, po której jeździmy, z blokadą oczywiście. Co jeszcze?
Szerokie błotniki SKS-a.
Tak.
Opony widzę antyprzebiciowe Schwalbe z odblaskiem.
Bardzo z uniwersalnym bieżnikiem, który tak naprawdę poradzi sobie też na jakimś lekkim, ubitym szutrze, myślę, bez problemu.
Bagażnik też taki solidny do 25 kg. Racktime systemem MIG, czyli możemy tutaj różnego rodzaju sakwy wpinać i u góry, i na dole.
Sztyca podsiodłowa jest z taką sprężyną, że jeżeli dochodzi o właśnie do dużego dobicia na przykład, jak zjeżdżamy gdzieś z jakiegoś krawężnika, to ona oczywiście działa.
Mhm. Fajnie, że ona tak od razu nie siada, tylko
Tak, tak, tak. Co się też przekłada na lepszą kondycję odcinka lędźwiowego, jeżeli chodzi o kręgosłup, prawda?
siodełko duże, ergonomiczne, Selle Royal z otworem widzę.
Tak, bardzo wygodne, to muszę potwierdzić.
Chwyty tak samo widzę ergonomiczne, które podpierają nerw łokciowy, lusterko.
To się przydaje. Tak, właśnie, lusterko się przydaje, naprawdę jest bardzo fajna widoczność z tyłu. Bardzo fajny uchwyt na telefon, który możemy sparować z całym systemem Boscha.
Mhm. Czyli tutaj sobie możemy wpiąć i wtedy to służy nam jako licznik.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Tutaj mamy jeszcze właśnie taki potężny sygnał dźwiękowy.
No to tych guzików tutaj trochę jest. Zmiana biegów, tak.
Zmiana światła na krótsze, długie.
A tutaj dodatkowo jeszcze komputer.
Tak, komputer Purion 200. Cały komputer tutaj tak naprawdę serce tej maszyny, którą możemy sobie zmieniać tryby i wszystkie ustawienia, które są potrzebne do jazdy na tym rowerze.
Że jak na to się patrzę i widzę ten rower, jakby przyszedł kiedyś na serwis, <laughs> na cokolwiek, żeby zrobić cokolwiek ze sterami.
Mówisz o tym spaghetti tutaj?
Mhm. Dużo zabawy, jeżeli chodzi o serwisowanie sterów, to też trzeba powiedzieć. No tutaj ogólnie połapać się w tych kablach, no to, że tak powiem,
Ale wiesz, Wojtek, no mamy tutaj dużo elektroniki, tak? Mamy dołożony ABS, jest inna lampa, Tak.
tak, no to dzwonek jest nawet elektryczny, tak?
Więc tutaj jest tych kabli, po prostu mówię o tym, że jest nafaszerowany no, nie tylko hydrauliką, ale i mechaniką skomplikowaną i elektroniką.
Tak.
Więc to nie jest rower taki dla użytkownika, tutaj jest jeszcze hamulec stopu. Dla użytkownika jest to fajny rower, bezobsługowy, natomiast no, mechanik tutaj już musi mieć wiedzę. Tutaj jaką mamy baterię?
800 Wh. To jest duża bateria.
800. Bardzo duża.
Mhm. Rower waży około 30 kg.
Mhm. Nóżkę też ma dedykowaną, żeby ten rower stabilnie stał.
Tak. Nóżka jest stabilna, fajne pochylenie, bardzo wygodnie się go...
Jest to na pewno rozwiązanie dla osób, które nie chcą jeździć skuterem albo małym autem po mieście, ale potrzebują się w sposób szybki przemieszczać po mieście i nie tylko, bo tu już można z wioski do wioski.
Ja powiem Ci jeszcze taką sytuację, że teraz testowaliśmy ten rower na zewnątrz i właśnie mówimy o tej jeździe na ulicy.
Mhm.
I powiem Ci, że niejednokrotny samochód będzie miał problem z tym rowerem, jeżeli chodzi o sam start. Naprawdę jest bardzo dynamiczny na początku.
Tylko czy kierowcy sobie będą zdawać sprawę, że jedziemy tak szybkim rowerem, nie?
No właśnie.
Tutaj na pewno no, trzeba mieć świadomość tego, że jedziemy rowerem, ale nie każdy kierowca będzie miał świadomość tego, że ten rower jedzie tak szybko, nie? No, ale to samo się dotyczy rowerów szosowych.
Dokładnie tak. Rower bardzo wygodny, szybki i moim zdaniem wszechstronny tak naprawdę.
Zastąpi samochód?
Czy zastąpi? No ten rower generalnie przyszedł już pod klienta, więc ten rower jest sprzedany. No ten klient, który go kupuje, ma mu właśnie zastąpić w dużej mierze samochód, tak? On się ma, chce nim, mieszka klient pod dużym miastem i chce się przemieszczać do miasta po mieście i wracać do domu tym rowerem, tak? No to w pewnym stopniu na pewno zastąpi samochód. No zresztą po to został stworzony.
Tak, do takiego codziennego użytku można zamontować jeszcze jakiś koszyczek, pojechać sobie na jakieś zakupy. Bez żadnego problemu ten rower to po prostu ogarnie.
Tutaj jest jeszcze bardzo duży zakres regulacji, jeżeli chodzi o ten rower, bo tutaj są fajne rozmiary, to jest duży rozmiar L łamany na XL, bo drugi rozmiar jest S łamany na M, czyli mocno uniwersalne te rowery. Mamy fajny mostek z dużym zakresem regulacji góra, dół, przód, tył. Podobnie możemy z siodełkiem działać, góra, dół i przesuwać siodełko. No tak, żeby sprawiał nam ten rower to, co mówimy za każdym razem, przyjemność, a nie ból.
Tak, i dużo komfortu.
To co? Zapraszamy do odwiedzin fabryki, ten i inne rowery do obejrzenia u nas. Chętnie Wam doradzimy.